Dzień dobry, witam wszystkich po jakimś dłuższym czasie w Baldur's Gate 3. No ja też od tamtego czasu do Baldursa nie zaglądałem. Zobaczymy, co tutaj się dzieje. Widzę, że jestem sam, czyli żadnego towarzysza jeszcze nie mam. Czy to jest po upadku? Nawet nie pamiętam. Aha, to jest do tego. Tak się przesuwa kamerę, bo nie da się. Dobra. Ja nie pamiętam, czy ja tutaj właśnie spadłem tego Nautilusa. No dobra, tak czy siak idziemy. A jeszcze zobaczmy, co tu jest.
Fresh water. There must be a settlement nearby.
Woda musi być w pobliżu. Ale to jest... Aha, to jest atak, dobra. Da się tu jakoś wejść do tej wody, czy coś? Nie da się wejść do tej wody. Ja tu mogę wciągać sobie jakiś czas, bo coś mi się tam zagłębiło. O, posępne serce leży. To bierzemy je. Pięknie. Dzień doberek. Śpisz, pani? O, jakie fajne cacko tutaj masz. Prawdziwy kradziej. To za artefakcior.
What are you doing? I'm alive, yes. Thank you for the concern. And speaking of, how are we alive? I remember the ship. I remember falling, then nothing. No, I don't recognize this place. But anything's an improvement on where we just came from. First things first, we need supplies, shelter, and most of all, a healer. We might have escaped, but we still have these little monsters in our heads.
We need each other, and we both know what's at stake. Can't think of better company. One thing, just before we go. I wanted to thank you again for freeing me. It would have been all too easy for you to run right past my pod, but you didn't. I'll remember that. Lead the way.
Ja tutaj dostałem misję związane z posępnym sercem. Ciekawe, czyli jakaś misja dla postaci. Wspólny cele własne nie. Gdzie tu mogą być? Jak tu się otwierało? Są postacie. A ja nie chcę postaci, ja chcę misję. Jak tu się otwierało misję? Co to jest? To nie to. Tu są postacie, Księga Czarów, karty postaci. Księgi Czarów, karty postaci. Na razie karty postaci zostawmy. Tu się wchodziło w misję. Nie, no to zamknijmy, nie chcę tego. Misja, questy. Nie, kuje to jest ten. A journal? Jest journal, dobra. Pod jotką. Znajdź remedium. Uciekliśmy z piekła. Na pokładzie Nautilusa rozbiliśmy się gdzieś w sferze materialnej. Musimy zbadać okolice i znaleźć uzdrowiciela. Króla Ciemności jest. Zwerbowaliśmy do drużyny półelfkę imieniem Posępne Serce. Ona także znajdowała się na pokładzie Nautiloidu i została zakażona kijanką. Dobra. Jedziemy z tym koksem. Lewy alt. A, lewy alt. To jest podświetlenie. Aha, dobra.
Something good here, I hope.
Sakiewka.
More for me.
Księgi. Możesz czytać książki, listy, notatki przechowane w ekwipunku. Dobrze.
Open up.
Który się odblokowywuje. Punkty orientacyjne. To jest mapa okolicy. Możesz zobaczyć na niej miejsce związane ze zadaniami i umiejscowiać swoje znaczniki własne. Możesz także teleportować się do nowo odkrytych punktów orientacyjnych klikając w nie. Ok. Są zarośnięte. Alchemia. Twoja drużyna znalazła kilka składników alchemicznych, zgromadź je w jednym ekwipunku i użyj alchemii, aby stworzyć własne mikstury, trucizny i eliksiry. A, to jest to. Ten krąg. Aha, no dobra.
Let's see what this does.
Won't get that open easily. Maybe there's another entrance.
Dobra.
Razem zajrzymy sobie do tych listów może. Ten rybak coś miał. Jak to był ekwipunek? To był pod i tak. Brelok, sakwa alchemika. Jest to ten pachnący list. Mimo plam od wody i rozmazanego inkaustu wciąż jest czytelny. No dobrze. A jak go przeczytać? Jest, przeczytaj. Syl, ty, kocham cię. Widzisz, powiedziałam to. A jeśli spotkamy się jutro, powtórzę ci to. I będę ci to powtarzać, aż się zestarzejemy i posiwiejemy. Zróbmy to, ruszajmy do wrót Baldura. Wiem, że to ryzykowne, ale tu też nie jest bezpiecznie. Ostatnie miesiące były niełatwe, ale kiedy jesteś przy mnie, zawsze mi jest trochę lżej. Zostaw swoją łódź i spotkajmy się na wzgórzu nad starym mostem. Zabierz ze sobą tylko to, co zdołasz nieść. Więcej nie potrzebujemy. Nie spóźnij się. Całuję, Anna. No pięknie. Pięknie, pięknie po prostu. Mamy liściory od Anny. I szanty dla suczej królowej. To jakieś pieśni bojowe. Piękne, o kurde, to jakaś pioseneczka. Wiosłować z całych sił, fala oblewa nam karki. Wiosłować z całych sił, fala oblewa nam barki. Wiosłować z całych sił, pod pokładem morze się kotłuje, lecz sucza królowa sztormy powstrzymuje. No, do Umbreli pewnie to jest. Czy tam Umbreli, nie wiem jak to czytać. Tej faruńskiej bogini mórz. Chyba ona tak się nazywa. Może ja już coś nie pamiętam? Dobra, nie będziemy czytali tych szant, tutaj śpiewali. Ani nic. W każdym bądź razie zbieramy dalej ekwipunek. A co jak wezmę w ten brelok? Otwórz. Oj, tu mam ziółka różne. Niech będzie. No dobra. Worek z zapasami obozowymi. A, tutaj jedzenie, to zapasy obozowe nam się ładują. I brelok. Dobrze. Czyli mniej więcej to już wiemy, o co chodzi. KP11. Lepiej się nie zbliżać do nikogo. Dobra, ruszamy dalej.
More of those wretched things.
Vicious filth. Best keep some distance or this'll be a short fight.
To atak albo jakieś rzeczy to... Dobra, dźgnij. No, uważaj.
Let's do this.
No. Już więcej ataków nie masz, ale możesz. Tarczę wiary. Ochroń cel przed atakami, zwiększ jego klasę pancerza o 2. Do następnego długiego odpoczynku. A, bo to jedną komórkę czaru. Akcja dodatkowa. Koncentracja. Dobra. Albo weźmy.
Still breathing, despite everything.
Come on, can't stay idle.
O, to zajechał nasze posępne serce. Czaru. Ale czy to przerwie tarczę?
Take you.
Poleczyła się trochę. Nie, nie przerwało tarczy chyba. Tarcza wiary, dobra.
Never a dull moment.
You fight well. Perhaps our survival isn't such a distant prospect.
Zakończ dzień. Twoje siły się wyczerpują. Udaj się na długi odpoczynek, aby odnowić wytrzymałość i zasoby. Aha, no dobra, dobrze, że... Następny poziom. Co to się zrobiło? To się... A, to tak się wgrywał następny poziom, dobra. Akcje. Tworzenie punktów zaklinania. Przekształć komórki czarów w punkty zaklinania. No właśnie, co to jest? I tworzenie komórki czaru. Przekształć punkty zaklinania w komórkę czaru, czyli co? Dobra. Zyskano czar. Zastąp czar metamagia, dobra. Jedźmy dalej. Co dalej? Czary, tak? Wybierz czar. Uśpienie jest całkiem niezłe. Uśpienie. I metamagia. Metamagia. Precyzyjne zaklęcie dalekosiężne, przedłużone, bliźniacze. Aby aktywować czary działają tylko na jedną istotę. Teraz mogą zadziałać na dodatkową. Koszt wynosi 1 punkt zaklinania na każdy użyty poziom komórki czaru. Koszt sztuczek wynosi również 1 punkt zaklinania. Aha, czyli że mogę bliźniacze zaklęcie i wtedy tak jakby dwa czary poszły na jeden. Dobra, to weźmiemy te bliźniacze zaklęcie. I przedłużone zaklęcie, czyli że dłużej trwa. Dalej można o 9 metrów. Zwiększ dystansowych o połowę, a dotykowych do 9 metrów. O, to dawaj mi dalekosiężne, a poczekaj. Wymaganie 1 punkt zaklinania na czar. Dobra. I zastąp czar. Coś można usunąć. Pokażmy. Barwną kulę i nie, nie usuwajmy. Akceptujemy.
Eryk drugi poziom. Dobrze. Zwiększono 5 doświadczeń. Akcję odpędzanie nieumarłych dostała. Przywoływanie sobowtóra. Odwróć uwagę przeciwników za pomocą iluzji. Będąc w odległości 3 metrów od iluzji, ty i twoi sojusznicy otrzymujecie ułatwienie do testów ataku. Dobra, i przygotuj czary. Zadawanie ran. Ale to jest dotykowe tylko. Ale więcej niż tym swoim młotem by zadawała ran. Pocisk wiodący. Kojące słowo. Tarcza wiary i leczenie ran. Dobra, niech będzie to. Zobaczymy, jak ona jest bogini Szar? No nie mówcie. Nie wiedziałem, że to ona jest zła. O, to za jakaś facjata. No dobra, nieważne. Niech będzie. To dlatego ma zadawanie ran. Dobra. Możemy dalej iść. Tu zapiszemy. Dla pewności. Zapis. Idziemy spać. Tak w ogóle to ile już gramy? Dobra, 30 minut minęło. To myślę, że możemy kończyć. Znaczy mniej więcej 30 minut. To myślę, że możemy kończyć. Na teraz, w tym momencie. I zapraszam Was na przyszłe odcinki, czy to z Baldur's Gate 3, czy jakichś innych filmów, które są u mnie na kanale i będą. Dziękuję za oglądanie.